Witam serdecznie w dniu wyborczym. Moje stanowisko na szorcie, czyli temat zamknięty. Przechodzimy do boksu. Tylko i wyłącznie boks. Dzisiaj dla tych, którzy będą zainteresowani tym sportem i którzy żyją czymś więcej niż polityką. Także witam serdecznie w niedzielę. Wyborczą czy niewyborczą, dla mnie pięściarska niedziela. Słuchajcie, zaczniemy od, właśnie nie wiem, zacząć od Mariusza Wacha, który wystąpił, wygrał z Bołozem, to jest jego druga wygrana walka. Tak, właściwie zaczniemy od Mariusza, 43 lata, człowiek na to zasługuje, sporo w polskim boksie zrobił. No tutaj macie, wrzucam w tym momencie grafikę i znowu mi się podejrzewam uda powiedzieć, że wrzucam i wrzucam. Macie ostatnie występy Mariusza Wacha, wiadomo, że na tym etapie kariery, zresztą jak sam mówi, to jest bardziej, może odcinanie kuponów to czasami jest tak bardzo pejoratywnie brane słowo, natomiast trzeba mieć odcinać od czego te kupony. Natomiast Mariusz Wach na te odcinanie kuponów zasłużył, na pewno jeszcze go na ringach z kimś poważnym zobaczymy, natomiast niczym nie zmienia faktu to, że przez ostatnie 3 lata dwa zwycięstwa Mariusza Wacha to ten Bołoz sprzed kilkudziesięciu godzin, no i Sosiński. To komplet wygranych Mariusza Wacha przez ostatnie 3 lata. Parę razy na ringu był. To przeskakujemy teraz od Wacha do człowieka, którego na ringu nie było 24 plus 6, powiedzmy 28 miesięcy, czyli Jermalla Charlo, który wraca na gali Benavidez kontra Andrade, walczyć będzie z bratem Benavideza, czyli dwóch Benavidezów na karcie. Natomiast powrót Charlo, pomijam już wszystkie te sytuacje, w których już ten pas powinien mu zostać zabrany kilka razy. Powrót Charlo oczekiwany bardzo mocno. W ogóle ta gala w Las Vegas, tym razem nie w tych, ani w T-Mobile Arena, ani nie w MGM Grand, tylko w Mandalay Bay. Trzeba będzie podjechać do Mandalay Bay i zobaczyć, bo rzeczywiście gala wygląda, robi się świetna. Nie sądzę, żeby to był wielki problem Benavidez Jr. w pojedynku z Jermallem Charlo, natomiast jaki jest stan umysłu Jermalla Charlo, to my specjalnie nie wiemy, a stan umiejętności to już w ogóle nie wiemy. Natomiast ciągle mistrzem świata jest chyba jedna z lepszych kart w tym roku. Się zapowiada, to dla tych wszyscy, którzy czekają na Jermalla Charlo. Ja wiem, że najbardziej czeka Maciek Sulęcki, natomiast widzę, że kompletnie zupełnie w inną drogę to poszło i to, co zostało zrobione, to wideo, nie wiem, trzeba będzie wrzucić to wideo Wrzucam w tym momencie fragmenty tego wideo. Przyjechała ekipa Showtime'u. Spędzili 4 czy 5 godzin, prawie cały dzień z Maćkiem Sulęckim i Andrzejem Fonfarą, natomiast skończyło się tak, jak się skończyło, zapowiedziami, że to się nam na pewno przyda, bo przecież wiadomo, że Jermall Charlo musi ten kontrakt uhonorować, musi to w boksie, wiecie jak to jest, nie ma. Szkoda, szkoda mi Maćka Sulęckiego, bo rzeczywiście był dobrze przygotowany do tego pojedynku i byłem na paru tych treningach, które robił z Andrzejem Fonfarą i to był dobrze wyglądający Maciek Sulęcki, włożył w to mnóstwo roboty, natomiast nie wiem, 25 października, czy będzie w ogóle, czy listopada, przepraszam, 25 listopada usiądzie i będzie oglądał Charlo, czy nie. Tego nie wiem. Pewnie tak, znając Maćka. Dobra, to by było o tych rzeczach, które były. Przechodzimy na te większe ringi. Zacznę od kogoś, kogo nie brałem pod uwagę, nie wziąłem go. Przepraszam, moja wina, biorę na klatę. Zupełnie zapomniałem, a nie powinienem, bo kiedyś to był jeden z moich pięściarzy, których zawsze chciałem oglądać i zawsze oglądałem, czyli Miguel Scorpion Berchelt. Berchelt, jeden z tych pięściarzy, którzy wychodzą na ring z prostego powodu, żeby znokautować rywala. Wygrana na punkty to jest słabo w tej walce. Wypadłem 39 zwycięstw, 35 przez KO, no ale dostał człowieka, który się poddał gdzieś tak pod koniec pierwszej rundy, a w drugiej został znokautowany Ruiza. Natomiast poziom boksu w Meksyku. Jak pomyślicie, że ten Miguel, czyli Skorpion, był mistrzem świata 2 lata temu, a obecnie jest sklasyfikowany na 6. miejscu, nie na świecie, tylko w Meksyku, no to mówi wam coś na temat poziomu tego sportu w kraju zakochanym w boksie. Mam nadzieję, że powalczy z paroma gośćmi w wadze lekkiej. Mam nadzieję, że dostanie swoje szanse, bo zawsze wychodzi po to, żeby się bić. No tutaj nie będę specjalnie tej walki, która była main eventem na DAZN, nawiasem mówiąc fatalny był ten matchmaking, bo to wiadomo było, że Ruiz tam szybko się poskłada i dokładnie tak było, że zobaczymy go z tymi, może mistrzami świata nie, ale tą nie wiem, no pierwszą piątką tej kategorii wagowej, bo to, że da dobrą walkę, to wiadomo. Czy wygra, zupełnie inna sprawa. Natomiast z tego, co widziałem przez te krótkie, nie wiem, 5 czy 6 minut, niespełna 6 minut, to w dalszym ciągu jest ten Skorpion tym, którym był, kiedy był mistrzem świata.
W zapowiedzi tej walki, którą zrobiłem chyba w piątek.
Dobrze, to się zdarzyło na gali Mówiłem o tym, że waga średnia kiedyś, sztandarowa waga w światowym boksie.
W piątek zrobiłem tej zapowiedzi.
Jak się mówiło waga średnia, no to wszyscy od razu szczęśliwi, wiadomo, kto za chwilę wyskoczy na ring, Gołowkin, Canelo, no pięściarze, którzy są dzisiaj już legendami boksu. Niektórzy z nich walczą, Canelo w dalszym ciągu tą legendę powiększa, niektórzy z nich odpoczywają, Santa Monica, Triple G. Natomiast no, to była kategoria wagowa, że telewizje się biły z płaceniem pieniędzy na to, żeby to pokazywać. No i nie ma się co dziwić, bo popatrzy się na oglądalność, nie wiem, Canelo kontra Triple G, no to tam rekordy po 20 milionów wpływy z biletów, liczba oglądających, no wiadomo, szaleństwo. Natomiast mówiłem o tym, że ta kategoria wagowa zdecydowanie spadła i że ten Gualtieri, czyli ten niemiecki Włoch, El Capo sobie napisał na koszulkach. Niespecjalnie to wyszło, że to nie powinno tak wyglądać, bo nie powinien tam być. I rzeczywiście nie powinien tam być, natomiast nie przypuszczałem, że jest aż tak źle. Bo poza takimi dziwnymi przyruchami i nie wiem, odkrywaniem się z tyłu Roya Jonesa Jr. i jakieś takie dziwne przyruchy, to naprawdę wyglądał jak amator. Ten mistrz świata IBF-u, przypomnę, mistrz świata IBF-u, to był mistrz świata. To naprawdę miałem wrażenie, że gość oglądał jakieś wideo, nie wiem, youtuberów i mówi, a jak jest okazja, to zostanę mistrzem świata. No, niespodziewany ten pas zdobył, pas był wakujący po Triple G i tak dalej, i tak dalej. Natomiast na tle Janibeka, który nie zawsze wygląda super. To jest taki pięściarz, że fajnie się go ogląda czasami, a czasami jest nudny. Natomiast tutaj wiedział, kogo ma przeciwko sobie. Atakował go cały, cały czas. No, robił co chciał. To był sparring zadaniowy. W ogóle miałem wrażenie, że dwa main eventy to były sparingi zadaniowe. Jeden taki trudny, to Tima Tszyu, o tym za chwilę, a drugi ultra łatwy. No bo słuchajcie, jeżeli w walce dwóch mistrzów świata, jest 82-22 dla Janibeka, dla Kazacha, w ciągu 6 rund, no to wiecie, że coś tu nie gra, bo nie może być różnicy 60 uderzeń. No powiem tak, i nie może być sytuacji, nie pamiętam, musiałbym to sprawdzić w tej chwili, oglądałem walkę dwa razy, ale akurat tego nie sprawdziłem, może ktoś z Was rzuci się na to i sprawdzi. Kiedy ostatni raz w walce dwóch mistrzów świata była taka sytuacja, że ten, który wygrał, trafił tyle ciosów, co ten, który przegrał, wyprowadził. Bo tutaj różnica była trzech ciosów. No nie, no, to się nie może zdarzyć. No, to oczywiście się zdarzyło, bo widzieliśmy, jak to wszystko wyglądało, natomiast no, to nie miało żadnego sensu. Naprawdę ten Niemiec wyglądał jak amator, który, nie wiem, uczył się z PlayStation Boxu. To wyglądało strasznie. No, sędzia to skończył miłosiernie w szóstej rundzie. Tamten jeszcze machał rękoma, że walka powinna trwać dalej.
Weź gościu, wróć do Niemiec i ciesz się, że nie walczyłeś z tą elitą wagi średniej dobrych, nie wiem, 7-8 lat temu, no bo byś wyjechał nogami do przodu do szpitala. Taka jest brutalna prawda. Na tej samej gali. Tutaj też miałem zastrzeżenia. Nie jestem zadowolony z siebie, że dwa razy trafiłem. Zupełnie nie. Natomiast to jest druga kolejna walka Keyshawna Davisa. Przypomnę, on nazywa się biznesmenem. Mówiłem o tym również w zapowiedzi. Kiedy ja mam wrażenie, że on walczy dla siebie. Dosłownie. Bo co z tego, że ty masz przewagę? I to oczywiście ta przewaga jest, przeczytam go tą statystykę, 139-92 trafione ciosy, 55-33 lewe proste i 84-59 w power punches. I jeśli ty nic z tym nie robisz, to jest sztuka dla sztuki. Napisałem to na Twitterze, sztuka dla sztuki, bo to naprawdę to jest nudne. To jest walka do oglądania dla, nie wiem, 4% grupy maniaków jak ja, Janusz Pindera, może jeszcze paru kolegów. Ale tak naprawdę to jest nudne. To jest druga. To samo było z Paterą. Kiedy masz tą przewagę, ale po co mam coś więcej robić? Po co mam coś więcej robić? Wygrywam rundę. No tutaj niewiele brakowało, by się przejechał. Tu się niewiele brakowało, żeby się przejechał biznesmen na tym biznesie, no bo jeden z sędziów dał mu zwycięstwo o 96-94, drugi dał remis. To jest oczywiście chore, bo to u mnie to było w rundach 8-2 dla Davisa, 7-3 w porywach, ale raczej 8-2. Trzeci dał tyle, co powinien, natomiast tu niewiele brakowało, to jest niejednogłośne zwycięstwo. Niejednogłośne zwycięstwo. Jak Keyshawn Davis nie zrozumie tego, że musi walczyć dla ludzi, żeby to się dało oglądać, no to on będzie kimś takim, jak na początku swojej kariery był pięściarz z Newark, czyli Shakur Stevenson, który też walczył dla siebie. Dopiero musiał usłyszeć parę mocnych słów od swoich kolegów, komentatorów, którzy mu powiedzieli, tej słuchaj, facet, no tego się nie da oglądać, no co z tego, że masz przewagę, jak dla ciebie zero ryzyka jest ważniejsze niż pokazać coś kibicom. Musi zacząć walczyć inaczej Keyshawn Davis, o ile problemem Keyshawna Davisa nie jest to, że on nie chce walczyć bardziej dla kibica, tylko że po prostu może ten power, tego power to on tam nie ma, tej siły uderzenia pojedynczej może tam nie ma. Ja wiem, że to jest początek, wiem, że to jest 10 walk i tak dalej. Natomiast i rzeczywiście dobrzy rywale, bo to nie jest tak, że on walczy z jakimiś gośćmi numer 150. Jak niektórzy. Natomiast no nie może to się podobać. No nie może to się podobać. Boks nie jest dla wąskiej elity tych, którzy Uwielbiają szlachetną sztukę walki na pięści. To jest fajne, jak połączysz to i to można spokojnie zrobić dziesiątki przykładów z czymś ekscytującym. Walki Keyshawna Davisa ekscytujące nie są. Zupełnie nie są ekscytujące i to by trzeba było zmienić. Rychu Torres wziął kolejnego gościa na ruszt i wygrał swoją kolejną, siódmą walkę przez KO. Odwrotność Keyshawna Davisa nie porównuje ich talentu, mimo że jeden jest wicemistrzem olimpijskim, myślę w tym momencie o Rychu Torresie, natomiast czekamy na kogoś z tak zwanym pulsem, który wyskoczy naprzeciwko Rychu Torresa. Bo na razie ci goście to ten puls taki jest, ledwo żyje. I przeskakujemy do Australii, gdzie przekornie powiem tak, dla niektórych to zwycięstwo, dla sporej części nawet, dla niektórych to zwycięstwo nie przez KO, tylko na punkty. W wykonaniu Tima Tszyu z pięściarzem, który pokazał w ostatnich dwóch walkach, że jak go zlekceważysz, to zostaniesz znokautowany albo pobity, czyli z Mendozą. Zawiedzeni, że tylko na punkty. Dla mnie nie. Dla mnie była to kolejna nauka, dlatego mówiłem na początku, kiedy mówiłem o walce Ahmadalijew kontra Gualtieri, że tamto był taki trening opłacony o walce o tytuł mistrza świata. Tutaj również miałem takie wrażenie, że Tim Tszyu, wiedząc, że Mendoza potrafi walczyć, powiedział: ok, spróbujemy niekoniecznie pójść 12 rund na dystans, bo nikt tego nie planuje w boksie na tym poziomie, zwłaszcza jak się nazywasz Tim Tszyu i wygrywasz trzy kolejne walki przez KO. Natomiast on w zapowiedzi powiedział, że on chce zobaczyć, co potrafi Mendoza, przygotować jakieś swoje rzeczy, no i w drugiej części walki przejść do tego, co chciałby naprawdę robić. No, biorąc pod uwagę, że ostatnio wygrywał w ciągu kilku rund, to mu się to na pewno przydało i w 100% to zrobił. Początek walki do gdzieś tak piątej rundy wyglądało to zaskakująco z tego powodu, nie tyle z tego powodu, że Mendoza potrafił trafiać, dobrze bił na korpus, nie miał problemu, żeby tam wsadzić jeden czy drugi cios, tylko znak zapytania polegał na tym, dlaczego ten, który przyzwyczaił nas do tego, że natychmiast atakuje, bo tak walczy Tim Tszyu. Tych ciosów zadawał naprawdę bardzo mało. Tak było gdzieś tak może do piątej czy do szóstej rundy. Te ciosy były pojedyncze, odpowiadał jednym czy drugim uderzeniem na próby, podkreślam, próby ataków Mendozy. Natomiast specjalnie to tam nic się nie działo. To było w wolnym tempie, pewnie kibice byli troszkę zawiedzeni. Natomiast w którymś momencie, ten moment to powiedzmy koniec szóstej rundy, a już na pewno siódma runda, Miałem wrażenie, że tam w narożniku ktoś powiedział Timowi Tszyu, słuchaj, no to dobra, to teraz robimy swoje, ponieważ jedną rzecz zmienił i to wszystko zmieniło. Zamiast zadawać jeden albo dwa ciosy i cofać się, no to po prostu zaczął walczyć tak, jak walczy Tim Tszyu, a zaczął iść do przodu, bić kombinacje, bić seriami uppercuty, czyli ciosy podbródkowe. Jedna z akcji, trzy podbródkowe z rzędu, trzy pod rząd. Trzy z rzędu. To nie jest łatwo zrobić. Zapytajcie się pięściarzy, że w ogóle trafić uppercutem nie jest prosta sprawa, a trafić trzy z rzędu uppercuty, to już musisz timing, wszystko musi siedzieć, odległość, wiadoma sprawa. No i w tym momencie walka się skończyła. W tym momencie walka się skończyła, kiedy zaczął zadawać tych ciosów więcej. I normalnie wyglądało to naprawdę, jeśli zobaczycie tą walkę, ja widziałem ją dwa razy, wczoraj w nocy, dzisiaj rano, to dosłownie wyglądało, że to jest coś, co było ustalone od początku. Zobaczymy, co potrafi. Później zacznę walczyć tak, jak potrafiłem. Runda numer 9-10 sobie zapisałem i sprawdziłem sobie dzisiaj rano, albo w nocy robiłem notatkę, jak to oglądałem, 24-8 w Power Punches. Dziewiąta i dziesiąta runda, zwykle pięściarze są zmęczeni, natomiast tutaj zmęczonym pięściarzem był tylko jeden i nazywał się Mendoza. Natomiast Tim Tszyu się rozkręcał. Każdy z jego ciosów waży. To jest ta różnica, o której również mówiłem w zapowiedzi. Tu nie ma słabych uderzeń. Jak on bije z obu rąk, to każde z tych uderzeń, czy jest to lewa, czy prawa, boli. Jeśli potrafi składać te, a potrafi, bo ty już jesteś zmęczony, a on nie. Kombinacje bardzo trudno będzie wygrać z nim pięściarzom, nawet którzy mają w tej chwili pasy mistrza świata. Myślę w tej chwili o Jermellu Charlo. Oczywiście łatwe zwycięstwo na zakończenie Tima Tszyu, część głosów, również się z nimi zgadzam. Troszeczkę tą walkę można było przegrać, bo te trzy ostatnie rundy, czy powiedzmy runda 9, 10, 11, 12, to już tak panowie stali i patrzyli na pas głęboko sobie w oczy, wiedzieli, czym to się skończyło. No to tam parę lat Mendoza skróconego życia miał, bo bity był naprawdę mocno. A teraz wracając do Jermella Charlo, po zakończeniu walki powtórzył to, co mówi już od, nie wiem, 2 lat. Tim Tszyu, czekam na Jermella Charlo. Mam nadzieję, że skoro zawalczyłeś pełen dystans z najlepszym pięściarzem świata, czyli Canelo Alvarezem, będziesz na tyle odważny, żeby walczyć ze mną. To jest ta walka, o którą chodzi Jermello, o którą chodzi Timowi Tszyu, który potwierdził po raz kolejny to już na ringu, że on teraz przenosi swoją karierę do Stanów Zjednoczonych. W Australii było fajnie. Kocham moich kibiców, natomiast no, by zostać wielkim bokserem, musisz walczyć i wygrywać w Stanach Zjednoczonych, co jest w 100% prawdą. Oczywiście są wyjątki potwierdzające regułę. To nie jest tak, że ja jestem maniakiem Wszystkiego, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych na ringu. Co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, to ja w ogóle nie jestem maniakiem, wprost przeciwnie, plusowym maniakiem. Natomiast no, w tej kategorii wagowej musisz walczyć w Stanach Zjednoczonych. W tej konkretnej kategorii wagowej musisz walczyć w Stanach Zjednoczonych, bo tutaj to nazwisko zrobisz. Do Australii zawsze możesz wrócić. Z tego co wiem, telewizja Showtime jest w 100% za nim. Pieniądze z pay-per-view na pewno się na jego walki znajdą. Ta jeszcze nie była na pay-per-view, bo była realizowana w wielkiej, przepraszam, była realizowana w Australii. Natomiast z tego co wiemy do tej pory, jeśli chodzi o plany Showtime'u, to wszystko ma być na pay-per-view. Czyli każda następna walka to już pay-per-view. Pieniądze po obu stronach oceanu wpłyną, ma to sens. Czy się przekonałem, bo nie byłem do końca przekonany co do Tima Tszyu, chyba tak. Powoli się przekonuję do niego. Znaczy, wiedziałem, że to jest dobry pięściarz, natomiast nie byłem przekonany, czy to jest elita swojej kategorii wagowej. Jest elita swojej kategorii wagowej. Co mnie przekonało, to to, co mówili pięściarze po walce z nim. Prawa i lewa ręka, nie ma znaczenia. Bardzo, bardzo boli. Najbliżej Gołowkina gościa, jakiego pamiętam. Ten Ahmadalijew, o którym się mówiło, że o, następny Gołowkin, gdzie tam? Nikt, nawet nie w pobliżu. Bivol, nie, zupełnie inny pięściarz. Natomiast Tim Tszyu i Gennady Gołowkin widzę, zupełnie widzę tutaj porównania jednego i drugiego. Słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie. To było na tyle. Miła niedziela. Do końca roku już będzie się cały czas działo o tym wynaturzeniu, które było w Manchesterze. Nie będę w ogóle nawet mówił, bo to było pukanie od dołu. To wszystko, co się tam, to, co się działo w tych wszystkich youtuberach. A na zakończenie jeszcze powiem. A dlaczego mam nie powiedzieć mój vlog? Mówienie, że to są crossover fights. To, co było, ci tam śmieszni pajace, którzy tam występowali. I to były ta narracja była cały czas tego, co się działo w Manchesterze, że to jest największa crossover fight w tym roku. Jak to jest największa crossover fight, to serdeczne wyrazy współczucia, bo to była kupa, to było nie do oglądania. Inaczej, oglądać to jest mało powiedziane. Nie powiem, że oglądałem, bo mi się obraził samego siebie. Natomiast miałem paru ludzi, którzy tam było, dzwoniło do mnie parę skrótów, widziałem, co się działo przedtem, to była paranoja. A poza tym mam podstawowe pytanie, dlaczego crossover fight? To nie ma nic wspólnego z crossover. To nie są żadni pięściarze. Żaden z tych gości, którzy mają te miliony oglądane, wrzucam w tej chwili ile tam dziesiątków milionów ogląda ich na różnych Instagramach, Xach, YouTubach. Nie ma nic wspólnego ze sportem. Nikt z tych, którzy występowali, Nie jest oglądany ze względu na to, co robi w boksie. Zupełnie nie. Zupełnie nie. Więc mówienie, że to jest crossover, przeniesienie z YouTube'a w sport, zupełnie nie. Zaczynam mieć wrażenie, naprawdę, słuchajcie, zaczynam mieć wrażenie, że te wszystkie rzeczy przeszkadzają boksowi. Naprawdę, bo tym, którzy to oglądają, to się wydaje, że tak boks wygląda. A powód, dla którego youtuberzy to robią, jest tylko i wyłącznie jeden. Trzeba mieć kolejne źródło dopływu pieniędzy. Skończyło się robienie vlogów o tym, o tamtym i tamtym. Trzeba wyjść i dać sobie po ryju. I dlatego to robią. To boksowi zupełnie nie pomaga. To z boksem nie ma kompletnie nic wspólnego. Pierwszy lepszy pięściarz z 50 wyskakuje i rozwala wszystkich tych tak zwanych zwycięzców w drzazgi. Ale wrócę do crossover, na zakończenie zakończenia. Crossover to jest walka Tyson Fury kontra Francis Ngannou. Z prostego powodu. Jeden i drugi jest obserwowany i jest sławny z powodu tego, co robi w sporcie, a nie tam, że komuś na łeb nasikał albo bzdury. Nie, nie. To są ludzie znani tylko i wyłącznie z tego, że są wielkimi sportowcami. Jeden i drugi był mistrzem świata, jeden oczywiście w innych dyscyplinach sportowych, stąd crossover. To wynaturzenie w Manchesterze zero wspólnego z czymkolwiek ma. I porównywanie Fury kontra Ngannou do tego, co było kilkadziesiąt godzin temu, to obraża i Fury, i Ngannou, którzy w sporcie zrobili wszystko, co mogli. Tamci nie zrobili w sporcie zupełnie nic. Więc byłoby fajnie, jakby przestać nazywać to crossover, tylko nazywać to, co jest, czyli zadymą youtubiarzy. I to jest to, te gale się tak powinny nazywać. Niech się nazywają tam, gdzie się nazywają. Zresztą Ryan Garcia napisał, że to na YouTube'a z tymi rzeczami, a nie w wielkich stacjach telewizyjnych czy streamingowych. W 100% się tym zgadzam. Przedłużyłem o 5 minut mój vlog, ale co zrobić? Trzymaneczko. Na razie.